Hej, tu Aleskygamer, a to kolejny odcinek z G T A pięć i w tym odcinku będziemy obrabiać razem z czajnikiem Cayo Perico. Ogólnie to już obrabialiśmy to trochę razem, ale teraz postanowiłem to uwiecznić na filmie.
Mamy ogólnie tequilę. Jest słabo.
Ustawiam nagrywanie. Dobra, już jest git. O, dostałem dwa tysiące za dobre zachowanie.
O dobra, no. S. Dwie perspektywy będą na, na napad.
Dobra.
Daj mi tak, czekaj, kup, kupię pełną kamizelkę, bo czemu nie? Zaproś graczy. No way, man, no.
Ok, już gramy.
Daj mi...
Strzelanie trzy na dziesięć.
Daj mi pięćdziesiąt procent.
Chyba ci coś pojebało.
Albo do czterdziestu nawet.
Nie bądź chciwy.
<laughs> No dobra, trzydzieści pięć może być. Okej. Okay.
Okej, już jesteśmy.
Wiem, ale nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, że ten.
Zwycięzca.
Trzymałem, bo, bo ten. Dobra, zrobił kratę. Jeble, k***a. Ale płyń, ja pierdolę. Czemu mi się kręci w kółko?
Może wpłyniesz tu?
Czekaj chwilę.
Nagrywanie.
Chciałem nagrywanie włączyć. Tak. No k***a, wpływaj tu, gruby. Dobra, wpłynął nareszcie. No ja co, dzięki, dzięki za info.
<laughs> Już odpauzowałeś?
No. No i <laughs> wchodzi przez drzwi. Pan na H. Dobra, czekaj.
Dobra. No i po cichu.
Dobra.
Essa, mamy tu klucz.
No jest.
Mało złota jest na mapie. Więc będziemy musieli zwykłe pieniądze brać.
Trudno.
Sí, César. Recién estaba hablando con él.
Czemu oni dalej gadają? Przecież oni nie żyją już.
Żywe trupy.
Okej.
Ja.
Heavy idzie.
Tango down.
Klucze do bramy. Mhm. Chyba musieliśmy ten, nie?
Zapomniałem, że tu jest gość.
Okej.
Dobra, otwórzmy tu kratę. Chodź.
No, no, otwórzmy.
E, Okej, już. Dobra, ty zbieraj, ja e, przypalę. Dobra, ile masz miejsca?
Mm, jedną czwartą mam zajętą.
Już. Dobra, ja wezmę. Dobra. I idziemy do następnego.
Of jumping, are you? I thought we were getting along so well.
O, fuck. Ty, dobra już. Dobra, to są dwa stanowiska na szczęście. Dobra.
Milion sześćset.
Mhm. Zastanawiałem się, kto tak właśnie... A to był jakiś chłop był zamknięty tu. Chłop ciągle napieprza. Jakieś A K, A K. A K A. Ja też.
Kurde, cztery złote zostało.
Kurde, Jomal jest nieśmiertelny.
<laughs> Jomal.
Kurde, że tego guzika nie zauważyliśmy wcześniej.
No właśnie.
Od kilkunastu napadów.
Trochę bra.
G P S should have the location of your extraction point at the main docks.
O...
To jest.
Wyskoczył mi komunikat jakiś, że Rockstar, Rockstar, coś tam, coś tam, gówno.
Kurde. Z około osiem, osiemset koło dostanę.
I tak, dobrze.
No.
E, uważaj teraz.
O, na luzie, ja wchodzę na ten.
No i S. <laughs> Pa, pa, to platynę dostaję, platyna. <laughs> Ja żartuję, nie dostanę platyny. O, złoto. Nie jest źle.
Ty szybciej widziałeś ten ekran ode mnie.
Czekaj. A, co? Przecież było jeden przecinek osiem miliona, nie jeden przecinek sześć.
Ehm, a, siedemnaście minut wam zajęło. Mm, ponieważ no, jeszcze działka chyba tego Pawła, czy jak to tam.
A. No sześćset koła, no nie jest źle. I expo dostałem. Ranga wzrosła. No dzięki.
To co, e, żeby tradycji było zadość, idziemy się nawalić.
Ekran.
Bonko. <laughs>
Czekaj, bo ja mam biały ekran. <laughs> O, dobra już.
Opłata pasera? A, to pewnie oni to są ci Martini, Madrazo ci.
No, możliwe. Pota pa Pawla. trzydzieści osiem koła blisko. Dobra, G G, skończyliśmy napad.
G G.
Dobra. Dobra.
Eee, jej. E, mogę spróbować się zrestartować.
Co możesz kupować? Ja w międzyczasie pojadę do domu.
Okej. Coś bardzo długo mnie wychodzi z tego G T A. A. Eee, mój internet sobie troszkę umiera. Już wiem. Internet mi się skończył. I w ten nieprzyjemny sposób kończy się ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał i widzimy się do następnego. Siema!